Yo, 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 yo! Para, pa, para, pa, pa. Wow! Wow! Para! Oh, go, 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 go! Ludzie mówią do mnie, przestań martwić się, Karina. Pobudzi zawsze słońce śni. Zostawił cię chłopak, Karina, jeśli źle. Zaraz nowa miłość wejdzie w twoje drzwi. Karina ze mną gra w pokera, raz mi daje, raz zabiera, ja ze swoim szczęściem biegnę świat. Przecież się teraz z Kariną marzenia się spełniają, wszystkie terny, znowu miłość gra. Para, pa, para, pa, pa. Wow! Po! Para, para, pa, para, pa, pa. Wow! Wow! Para! Go!
No już mi
Gdzie mówią, że po nocy wstaje dzień, Jasper, to zrobi ten stracony czas. Już Karina znowu do mnie śmieje się.
Do białego ranka, piwo Janka, do białego ranka.